Z tej strony Krifta, zapraszam was do mojej nowej serii z Hidden in the Shadows. Będzie nam towarzyszyć Dragones, przywitaj się.
Dzień dobry.
Hm, się przywitam. Więc teraz tak.
No, co miałem zrobić?
Nie. Ja ten, e, rozpoczynam grę. Tutaj jak ktoś chce, jest menu, w którym jest napisane ja, co jaki klawisz robi. Dra...
Zaawansowane sterowanie, bardzo zaawansowane sterowanie.
Cicho tam. Dragones u, sie, u, Dragones u siebie na e, kanale też robi tą serię, więc będzie, będzie mi pomagał.
Tylko się nie pogub. No ja już ją prawie skończyłem.
<clears throat> To mi przypomina pierwsze fazy Final Fantasy.
Tak. Mi to przypomina horror, który zacząłem.
Jaki?
Hidden in the Shadows.
<laughs>
<laughs> W drugim odcinku dostałem zawału serca.
Nie, to jeszcze z nami gadasz po zawale?
No.
Okej. <laughs>
<laughs> O, obiecujący początek, nie?
Oh my god, General! God, General! Tak. Z tego powodu, że są napisy po angielsku, nie będę raczej tłumaczył, no może spróbuję tłumaczyć wątek fabularny.
Tak, jaki wątek fabularny.
Ej, no to zawsze jest, a wiesz, nie każdy, nie wiem jak to będzie kto oglądał, trzeba tłumaczyć jednak.
<laughs> Wątek fabularny skupia się na tym. Twoja dziewczyna zniknęła w dziwnych, niewytłumaczonych okolicznościach, zostawiając po sobie ślady krwi menstruacyjnej, a ty z niewiadomych przyczyn idziesz do nawiedzonego zamku i mimo, że gonią cię demony, potwory i wszystko lata, to ty i tak chodzisz po tym zamku.
Dobra, jak tu się otwiera inwentarz, bo już nie pamiętam.
Um, B
B, o, F, faktycznie.
i Objects. Musisz myszką najechać.
Myszką? Dobra, to już od razu możemy, jak się zapisuje grę? A, games.
Po prostu klikasz save.
Znalazłem zapałki. Aha, to to było.
To ci się przyda i nie klik... Zapałki służą do tego, żeby zapalać te świeczniki.
Który właśnie zapaliłem.
To nie zużywaj tego. Tam pójdziesz później, tam, tam pójdziesz.
Fajny dźwięk otwierania drzwi. E, patrzcie, jakie krzywe okno.
Ta gra jest robiona, nie pamiętam w czym nawet już. Nie zapalaj tego wszystkiego. <laughs> Nie opłaca się.
Znalazłem masz, jeszcze dwie zapałki.
Ja miałem chyba trzydzieści zapałek, teraz pod koniec serii mam dwie.
Okej. Okej.
Gra się skupia na tym, że musisz po prostu szukać kluczy, otwierać kolejne drzwi i się bać.
Okej.
Nie chcesz tam iść.
Okej. Okej. Może tam wrócimy innym razem.
Spróbuj nacisnąć F.
E?
F.
F. Nic się nie...
Jak Franca.
Nie mam. Nie mam jeszcze, nie mam jeszcze latarki widocznie.
No to nie masz.
O, krzesło, no krzesło.
A ona będzie tu.
Ja! <laughs> Mogę stać na krześle!
Coś jak uciekający.
Tam jeszcze nie wejdziesz, tam jest kuchnia.
<laughs> To się eksplodowało!
Idź, idź! <laughs> Baw się dobrze. Ja jeszcze tu się nie bałem. Dopiero w drugim odcinku zacząłem się bać. Do biura chyba musisz wejść.
Fajne dźwięki dochodzą stamtąd.
Tu gdzieś jest latarnia.
Latarka chyba.
Nie no, jest napisane lantern, nie torch. A nie, torch, dobrze, to był torch. Ale on to trzyma jak latarnię w sumie.
Razem.
Podejdź do szafy.
No widzisz, że w szafie tutaj...
<laughs> S.
Co?
Naciśnij S, żeby wyjść.
O, fajne!
<laughs> To jest kompletnie bezużyteczne.
<laughs> To, to powiem szczerze, było dziwne. U.
I chyba w szafce będzie.
Dziwno ta, inna biblioteczka idzie tutaj spory. Uuu.
Jest lantern. Mówię, że lantern nie torch.
No tak.
Nie bój się, masz nieskończoną lanternę, więc możesz z nią chodzić bez przerwy.
Jej!
A teraz możesz iść do tego ciemnego, strasznego pokoju, do którego mówiłem, że nie chcesz iść.
Jej!
To teraz chcesz.
Okej. Są tu potwory?
O, są.
Bo ty tam narzekałeś w odcinku, który u ciebie widziałem, że... E, nie ma, a twojego za Kubę. E, to się zawiodłem, jak to nie ma? Obiecali potwory.
Tak, w trzecim od... trzeci odcinek Hidden in the Shadow wielkimi literami z trzema wykrzyknikami Demon!
A, to ja nie zauważyłem napisu demon.
A z tą szafą to ja gadałem. A może z tą szafą gadałem?
Uuu.
Mm, wejdź tam, wejdź tam, wejdź tam. Z tym jest związana zagadka, ale nie muszę ci chyba o tym mówić.
Spoko. E, dlaczego się nie mogę ruszyć?
Enter. Żeby przewijać dialogi.
A. Nie, bo mi się zatrzymał ten dialog.
No tak, bo trzeba naciskać Enter przy dialogu.
No spoko, to musimy gdzieś. Co to jest?
No właśnie ci powiedziałem. Musisz patrzeć bardzo uważnie i wypatrywać takich świecących ludzików.
O! Jest ten! Za to chyba jest... Nie, nie ma przejścia, coś mi się za...
Nie, nie, na tym nic nie ma.
<clears throat>
To jest jeszcze zamknięte. Otworzysz to później od środka.
Okej.
<laughs>
The fuck?
Zapamiętaj sobie tego pana.
Zapamiętaj tego pana, ta? Ryce...
Że... Czyli biblioteka na pierwszym piętrze, to tutaj musi gdzieś być.
Jesteś na pierwszym piętrze.
Nie wiem.
Tak, dokładnie tutaj i w dół.
Ja się domyśliłem potem, że książki są dookoła.
No, <laughs> ja też.
Hmm, fajnie. Dlaczego powiedziane jest, żebym użył krzesła?
Zamknięte.
Przerwa. Nie.
No to teraz rozkmin, jak to uruchomić z powrotem. <laughs>
Ha, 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 już uruchomiłem i będzie, będzie taki twój tekst. Teraz to rozkmin, jak to uruchomić z powrotem.
A, zepsułeś zabawę widzom.
No dzień dobry.
A, czekaj, gdzieś tu na tych biblioteczkach był klucz czy coś. Chyba na tych dolnych bardziej.
Na razie to sprawdzam wszystkie po kolei.
Na samym dole, dlatego miałeś użyć krzesła, żeby wejść na bibliote- do biblioteczki. To był na górze.
Jezu! <laughs> Co to było?
<laughs> O Chryste. Przejdź górą, będziesz lepiej widział górę biblioteczki.
Tam coś miga.
O, jest, jest, jest. Musisz tam podsunąć krzesło właśnie.
Ja tu mogę coś przesuwać w takim razie? Uuu!
Tylko nie możesz przesuwać na boki, możesz przesuwać tylko od przodu.
Spoko. Ty.
Tylko przesuń dobrze. Gra jest tak właśnie pod tym względem sterowania troszkę niedopracowana.
Ha, ha, ha! Rusty keys, czyli zardzewiały albo zniszczony, można tłumaczyć.
Tak, i teraz... Nie tu, zdecydowanie nie tu. Do góry musisz wyjść z biblioteki.
Cicho! Ja tu się nie wziąłem po to, żebyś był mi przewodnikiem, tylko żebyś mi pomagał. Jak się zgubię.
Wróć do zbroi. Nie do tej zbroi.
A, nie była po co.
<laughs>
Co się stało?
Enter.
No, naciskam nic.
No to poczekaj, bo zaraz się wczyta wszystko.
Ten, to zbroja to trochę jak żelazna dziewica mi wyglądała przez chwilę. Ej, no no serio, coś się zacięło, czy co?
Nie, spokojnie, ja też tak myślałem.
Nie ma to jak stare gry.
Tak. Oj, zapomniałem. Włączę z powrotem stoper.
Wiecie co, zapauzuję do czasu, aż to się pojawi. <laughs> Jesteśmy z powrotem. Co się okazało, to była moja pomyłka. Pamiętajcie o tym, że trzeba uu, uruchomić światło.
Nie włączyłem światła. <laughs>
Co to kuźne? Jeszcze jaki brzydki on się zrobił.
Hmm, nie, tutaj... Nie.
Teraz w sumie nie pamiętam, co trzeba było.
Ja chcę stąd wyjść, tylko teraz nie mogę zlokalizować tego durnego wyjścia. Okej, zobaczmy tutaj. Nie możemy.
Co ty znalazłeś? Zardzewiały klucz?
Hmm, teraz to znalazłem klucz do kuchni, to na górę.
A, to tak.
Hmm.
Aha, to już pamiętam, co musisz zrobić. Zawsze sprawdzaj szafki. <laughs>
Tak dla pewności. Okej. Kuchenka i strasznie podejrzane wszystko dookoła.
Tak, znalazłeś wino.
Znaczy wino podobne, kurde. No i fajnie, i to wszystko?
Tak.
Dupa.
Nie bój się, prawdziwy strach się zacznie. Niestety.
Strach się bać, że się bać, że tu nie ma co tu grać.
Ciekawe, czy wpadniesz sam na to, czy będę musiał ci podpowiedzieć. Ja to w sumie zrobiłem przypadkiem. Ubij rycerza!
Co?
<laughs> Ubij rycerza!
Rycerze.
<laughs>
Co znowu ten rycerz? Co z nim dużo, widzę dużo rzeczy jest związane.
Nie, po prostu go lubię.
O.
Zwłaszcza, że on idzie i wraca. <laughs>
To stracił głowę, widzisz to?
Wiem. Nie, dobra, to nie o niego chodzi. Ja po prostu chciałem, żebyś tu przyszedł.
Ale patrz, co, co mam w ekwipunku w ogóle. Dobra. Tak swoją drogą możemy zapisać grę.
Musisz połączyć wino z kluczem.
Zardzewiałem, tak? A.
Tak, oczyścisz klucz.
A ty nie wiedziałem, że można łączyć rzeczy. Dobra.
Można.
Uuu, key. Fajnie.
I teraz nie pamiętam do którego...
Dobra.
Aha, już wiem do którego pomieszczenia miałeś się udać.
Zostały dwie, dwa pomieszczenia, w których jeszcze nie byłem. To, czyli nie to, czyli idziemy do piwnicy. <clears throat>
Nie, jeszcze w jednych nie byłeś.
Tak?
Na tym samym piętrze zawsze.
Hmm. To
Klucz do piwnicy będzie później.
By się śmiał, by teraz był.
To w sumie nie jest piwnica, tylko sala tortur. Wiem, brzmi zachęcająco. Na dół. Nie, nie te drzwi.
Przecież już wszędzie byłem.
Nie, w lewo.
A, faktycznie.
Na serio?
Tak, na serio. A teraz musisz chodzić, wciskać C i poczekać, aż złapiesz lanternę. Tylko nie idź za to.
Czemu nie mogę wrócić? Podnieś tą latarnię.
Nie, upadło ci gdzieś naprzeciwko drzwi.
No przecież tutaj widzę, że świeci się. No nareszcie.
Nie przestraszył cię ten moment?
Nie. Wiesz, że grałem w gry, w które... W Dead Space'a to już się bałem. Wiesz, na hardkorze jak idziesz, na takim najwyższym poziomie trudności, co idziesz, nagle ci wyskakuje jeden przeciwnik, który praktycznie może się zabić jednym uderzeniem, to jest takie Aaaa!
Tutaj coś powinno być. Ten spokój nie stworzył tylko, żeby cię wystraszyć. Po prawo coś chyba jest.
No faktycznie. Co to jest? Co jest? Śrubokręt. A, okej. Okay.
A to będzie na później śrubokręt.
I co teraz? Wychodzimy chyba stąd. Zobaczmy jeszcze, może coś na półce jest? Nie.
Chyba wszystko w tym pokoju.
Idziemy odwiedzić naszego starego znajomego rycerza. Zobaczymy, co on teraz wyprawia.
Tak, ja też do niego wracałem co chwilę. Bo on był po prostu hardkorowy. Z takiego what the fuck rycerz.
Mhm. O, teraz ma głowę znowu.
No to w ogóle nie jest rycerz, tylko pani rycerz. Popatrz, ile krwi wokół. A, już wiem, co muszę zrobić.
Czekaj, tak sobie pogadamy jeszcze. To jest wór, to jest, co to jest? Szafa czy nie szafa?
Nie, nie, z tym nic nie zrobisz. Nie. Podejdź do tego obrazu.
No i?
C?
Nic.
Prawda nic?
No.
Pamiętam, że coś z tym było.
No wcześniej powiedział, że coś jest, ale nie wie, co z tym może zrobić. No to e, albo to jest bug graficzny, albo coś za tą szafą jest, bo tam widzę coś białego.
Nie, to był bug graficzny.
Możliwe. Niedopracowanie gry, szkoda wielka.
W ogóle te zaawansowane cienie.
Ty, to jest którego to roku gra?
Z zeszłego chyba.
No serio?
No to jest robione przez jedną osobę w jakimś... Nie pamiętam dokładnie w czym.
Spoko. Hmm, tutaj już chyba wszystko znalazłem podałem na poziomie się liczy.
Eee, no nie pamiętam, co dalej trzeba było robić.
Więc musimy się teraz pogmatwać z tym powiedzieć.
Hmm, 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 hmm. Czy do piwnicy trzeba się dojść, zobaczyć. Tu jest też obraz. Taki sam jak na dole. Dziwne. Szafę nie zamknęli, ale szafkę tak.
Hmm? Nie, na serio, nie pamiętam. Hmm. Tak, to jest kompletnie nieprzydatne włażenie do tej szafy, ja, ja wiem.
Ja chciałem zobaczyć, czy może, nie wiem, jak mam latarnię w ręku, to coś się stanie, coś, ale nic się nie stało.
Niestety nie, też próbowałem, ale nic.
Dobra, porzucamy dziewczynę. <laughs> Nie no.
Niestety nie możesz.
<laughs> Takie, pierdol, cholera z tym idę stąd. <clears throat>
Jak mój kolega, w pewnym momencie gry ja tak sobie chodzę i nie, ja mam dosyć, nie, ta gra mnie przeraża, no tak. Ale jak mówię, w ogóle po co nasz bohater robi takie głupie rzeczy? No, nie wiem, może chce pomścić swoją dziewczynę, żeby ją znaleźć. Ty nie chcesz, a ja nie!
Ja mam dość. A ja może coś tutaj przegapiłem?
<laughs> Być może.
O. Ciemno jak w dupie mam. Naprawdę.
No, Hidden in the Shadows.
Ukryte w cieniu. Właśnie. Tutaj byliśmy. Byliśmy przy tym ogrodzie było. Znalazłem tam tego śrubokręt, to jest dla mnie dziwne, znalazłem tam jest coś jeszcze.
Chyba tak. Ja pamiętam, że tu musi być coś jeszcze, bo musi się chyba coś stać, żeby ten obraz spadł. W ogóle ten pokój to mnie tak przeraził, że aż mi mikrofon wybuchł.
<laughs> Tylko sobie obejrzę e, pierwszy i drugi twój odcinek. Eee.
Z drugim chyba pomiędzy drugą a szóstą minutą.
Mm.
The fuck moment. Jakby nie patrzę, masz już siedemnaście minut.
Ty? Znowu chodzenia w kółko.
Ale to chyba będzie po... No, wiesz, tyle co ty zrobiłeś tutaj, to były moje dwa odcinki.
<laughs> Serio?
Tak. Zauważ, że ja ci mówiłem co robić, jak nie to byś się jeszcze plątał i myślał co zrobić z tym zardzewiałym kluczem.
Oj tam, oj tam. No zapewne w pewnym momencie spróbował tak i tak tego.
Ciekawe, w którym?
Zawsze tak. Hmm.
No krzesło jedno jest przesunięte.
Bo właśnie, może tu gdzieś coś na szafach.
Gdzie myślałem o tym, żeby wziąć krzesło przesunąć pod obraz, ale dobra.
O, no właśnie, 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 właśnie. Spróbuj pod obraz to przesunąć.
I...
To jest dobra myśl.
Poczekaj, przerwa na chwilę, bo mnie wołają. Dobra, wracamy po przerwie, przepraszam za przerwę. Wait, strzałkami chciałem sterować. Eee, moja, nie, nie można.
Też można. Nie można? Dziwne.
Nie. Moja mama wyszła do pokoju i mnie przestraszyło trochę, bo... Jest! O! By się, by się męczył teraz.
Mm. Co tam znalazłeś?
Panel.
Panel.
A, muszę wprowadzić kod. Okej. Nie znam kodu. Mamy jakiś, mamy jakiś nowy przedmiot, mamy śrubokręt i co nam to daje?
Nie masz czego... Spróbuj kliknąć jeszcze raz na ten save. Nic. No, hmm. Mógłbym wejść na mój filmik i podać kod, ale to by było takie oszustwo.
Ja nawet nie wiem, jak go wprowadzić. Ups.
Normalnie cyframi na twojej klawiaturze.
A.
Ale kod trzeba znaleźć. On jest na kawałku papieru, tylko nie pamiętam, gdzie ten kawałek papieru był.
Dobra, yy, patrzymy dalej. Musi być gdzieś coś ukryte.
No, wiesz.
Wszystko, co się świeci, kochają przecież dzieci.
Mimo że teraz ci jeszcze nic nie zabije, to i tak sobie zapisz.
Ha.
Przynajmniej zanim się coś zabije, to jeszcze trochę. Jeżeli wiesz, co robić, to ta gra tak naprawdę jest chyba na godzinę.
W którym odcinku zginąłeś jako po raz pierwszy?
Taki oficjalny napis Game Over to mi się pojawił w trzecim odcinku.
No.
Demon!
Mm.
Podpowiem ci, jak wygląda. Wiesz, jak wygląda ikonka tej gry?
No. Wiem.
To wyobraź sobie takie umieśnione, wielkie, demoniczne, czerwone ciało. To dodaj do tego tą głowę i masz demona.
Mm. Zapewne jego dziewczyna. Mm. Dobra, trzeba posprzątać.
Skąd wiedziałeś?
Zawsze baby są demoniczne.
Nie będę spoilerował twoim widzom, ale jak będziesz, jak skończysz nagrywać, to ci powiem.
Spoko. Hmm.
Albo nie, bo ci zepsuje efekt.
O. Jej. E! Widzisz to?
No co? Posuwa krzesło.
<laughs> To było dobre. I Bóg kolejny znaleziony przeze mnie. Ach, te moje, moje zdolności wykrywania błędów. Nic.
<laughs> Ty, ty to później w czymś dzielisz, czy
Co?
te filmy?
Mm. Ja nie, ja zazwyczaj nagrywam po dwa odcinki. Na ten, na Bandicam pięć, a tak to... Ile już mamy? Tam czas mierzyłeś?
To teraz jest trochę ponad chyba dwadzieścia dwie minuty.
Okej.
Już powiedzmy, że jest dwadzieścia trzy, bo chyba jest minuta opóźnienia, bo zapomniałem przez minutę włączyć tego stopera.
To wyłączałeś, jak przerwę robiłem?
Tak, tak, włączałem. Właśnie tam chyba w jednym momencie zapomniałem, dlatego może być margines jednej minuty albo jednej i pół.
Okej. Hmm. Ja tak pomyślałem, tam jest szafka na górze.
Nie, w tej czas nic nie ma.
Ja się do niej dostać nie mogę. Co taki knypek jest? Ta komoda jest dwa razy większa od niego.
<laughs> Jesteś średniowieczny zamek. W ogóle to jest średniowieczny zamek, tam jest kuchenka. The fuck. <laughs>
Gazowa. Kuchenka gazowa z piecykiem. Nie no, facet, facet był now, nowoczesny.
Plus woda. No to był nowoczesny król.
To był, no to jest bardziej gotycki zamek niż yy, średniowieczny. Fajnie. I całkowicie już nie wiem, gdzie mam iść.
Zdecydowanie mi się podoba bardziej chyba ten Hidden in the Shadow niż dwójka. Dwójkę nagrywa ten kolega Kaspar.
Co?
No. Stwierdził, że poczeka, aż ja skończę nagrywać jedynkę.
<laughs>
Bo się boi.
Dobra, obczajmy, co tu się dzieje. Tu się nic nie dzieje. Tu jest tak czysto i nic, że dajcie spokój, naprawdę.
To coś musi być, bo musi znaleźć kawałek papieru, który... Nie, on musi być w tamtym miejscu, gdzie znalazłem, gdzie ten safe był.
Dobra.
Jestem tego stuprocentowo pewien, że on jest tam.
Eee... A, to nie tu było.
Może tutaj gdzieś?
Albo tutaj, albo tam na dole właśnie.
Hmm. Tu nie mam.
Spróbuj jeszcze zajrzeć do rycerza z powrotem, nie wiem, może coś.
Ej, stary, masz coś dla mnie?
E, już jest normalne.
Tak, już było normalne ostatniego razu, jak to padł. A. Ne. <laughs> Myślałem, że może.
Idź tam do tego obrazu i podejdź tam. Odsuń to krzesło w ogóle. Na chwilę. Spróbuj, nic nie możesz? Nie.
No, muszę na czas się stać, żeby ten kod mógł zniknąć.
Cholera. Poszukaj tutaj, tutaj musi coś być. Jestem tego prawie że pewien. Może na tych biblioteczkach coś. Spróbuj podsunąć pod te biblioteczki jakieś krzesło i zobaczyć, czy nic na nich nie ma.
Wiem, zaraz to spróbuję zrobić. Ups, tak zostało. Nie, krzesło mi się zbugowało.
Tak, nie ma tak jak stare gry, w których trze- <laughs>
Tak, <laughs> wiem. Ja to wiem. Hmm. Hej. <laughs> Krzesło zostało, ja idę. Nic.
Drugiej nic. Kurde, ja jestem pewien, że tu coś było. Spróbuj na to może, nie wiem.
No, no to tutaj nic nie będzie. O, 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 o.
Jestem pewien, że tu coś było.
Może coś z dywanem?
Nie, dywan będzie później. Spójrz dokładniej na stół.
Właśnie tak zastanowiłem się nad stołem, ale nic nie widzę.
O, render, nie pamiętam. To naprawdę serio nie, nie pamiętam.
O, krzesło się obróciło, jak na nie wszedłem.
No. Każdy się tak obraca.
No dobra, żeby tak nie przeciągać nudnego szukania, zakończymy pierwszy odcinek na tym, że potrzebuję kodu do save,
Tak.
którego nie wiem gdzie jest. Może poszukam go na razie przez jakiś czas. Jak go znajdę, to uruchomię wtedy drugi odcinek.
Tak.
Więc e, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnego mojego odcinka z tej serii. Zapraszam do oglądania moich innych serii. Zapraszam też na kanał Dragonesa.
Tak.
Tak.
Ja też zapraszam do siebie. Ho, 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 ho.
No to tyle, no. Komentujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. Jakieś masz jeszcze słowo od siebie?
No, też mogę powiedzieć, że pozdrawiam i życzę miłego trzęsienia portkami.
<laughs> Nie, to takie straszne nie jest. Pozdrawiam. No dobra.
Jeszcze nie jest.
No to w takim razie miłego dnia, czy miłej, miłej nocy, jak kto będzie oglądał. Do zobaczenia w następnym odcinku.